Witam Państwa. Szczęść Boże. Księdza profesora Tadeusza Dajczera spotkałam po raz pierwszy 14 grudnia 1981 roku. Byłam wtedy recenzentką jego pracy habilitacyjnej. Z recenzenta stałam się powoli uczennicą, z czego nie zdawałam sobie zupełnie sprawy. I chciałabym dzisiaj trochę opowiedzieć o tej mojej drodze. Ten 14 grudnia był takim trudnym dniem. Nie było telefonów, nie można było sprawdzić, czy kolokwium się na pewno odbędzie. Pojechałam na Bielany, no tak na wszelki wypadek. Przekopałam się przez Lasek Bielański, bo wtedy było mnóstwo śniegu, ale wszyscy byli na miejscu, czekali. I kolokwium się odbyło. Praca habilitacyjna księdza profesora dotyczyła wierzeń Indian kalifornijskich i była oparta nie to jak zwykle bywa na intensywnych antropologicznych badaniach terenowych, ale na bardzo głęboko przemyślanych, przeżytych wręcz materiałach pisanych, publikowanych. I była napisana pod wyraźnym wpływem Mircea Eliadego, w tamtym czasie bardzo znanego religioznawcy, który, mówiono o nim, że w ogóle powiedział ostatnie słowo w zakresie teorii religii. Jeżeli w nauce w ogóle można powiedzieć ostatnie słowo. Ksiądz profesor, pisząc o Indianach, wychodził od ich mitu założycielskiego. Przy czym przyjął antropologiczne rozumienie mitu założycielskiego. W jakim sensie? W takim sensie, że mit odpowiada na pytania egzystencjalne ludzi, że odpowiada na pytania o początek świata, o początek człowieka, o początek zwierząt, roślin, o ich stosunek do człowieka, o stosunek człowieka do tych zwierząt. Mit jest również źródłem pewnych norm społecznych. Jak gdyby ustanawia pewien porządek społeczny, według którego ludzie powinni postępować. Na to, żeby ten porządek utrzymać, trzeba rozpocząć już w codzienności, a więc Od tego porządku świata zależy zarówno udane polowanie, jak i wykonanie narzędzia bez żadnego niepotrzebnego, błędnego uderzenia. No tak, żeby to narzędzie było potem skuteczne w pracy. Do zabitej zwierzyny należy zwrócić się z przeprosinami za to, że się zadało śmierć. Podobnie zresztą jest z roślinami, które trzeba zbierać z wielkim szacunkiem. One są przecież życiem, które dał im człowiek. Nie człowiek, a Stwórca. Rytuały pozwalały ludom pierwotnym na powracanie do mitu, powtarzanie czasu początku. Odczytywanie znaków umożliwia poruszanie się człowieka w jego małym świecie, bez naruszania norm społecznych, bez naruszania sakrum. To mit i związane z nim symbole, symbole życia i jego odnawiania się, na przykład zmiany pór roku, ruch księżyca i słońca, umożliwiły Indianom powiązanie codzienności z rytuałem w jedną spójną całość i odczuwanie bezpośredniego związku z całym otaczającym ich światem, pośrednio z absolutem. To zwłaszcza ta jedność świata i człowieka frapowała księdza profesora. Odczuli to też obecni na kolokwium profesorowie. Ksiądz profesor Łach po wielkich pochwałach na temat wysokiego poziomu pracy powiedział żartobliwie, że na korzyść habilitanta trzeba również zapisać to, że mimo ewidentnego zauroczenia wierzeniami Indian pozostał wierny religii katolickiej. Po kolokwium rozmawiałam z księdzem profesorem dłuższą chwilę na temat jego pracy. Mówił o niej z wielkim zachwytem, znaczy nie o pracy. Jego zachwyt wynikał nie tylko z tego, że kolokwium było udane, ale niewątpliwie wciąż emanowała w nim wielka radość z samego faktu poznania religii Indian kalifornijskich i poznania odczucia tej jedności ich religii i ich świata. A potem zupełnie niespodziewanie, nie wiem jak to się stało, przeszedł do rozmowy o katechezie. To był taki temat, który był mu bardzo bliski i bardzo głęboko go odczuwał.
Drugi raz spotkałam księdza profesora Dajczera w Katedrze Etnologii Uniwersytetu Warszawskiego na seminarium. Również mówiliśmy o katechezie. Ja miałam takie świeże doświadczenia, dlatego że moi dwaj synowie świeżo ją skończyli. Mówiliśmy o tym, jak bardzo jest to trudne, ażeby w dzisiejszym świecie przekazywać dzieciom całą symbolikę Ewangelii. Ksiądz na koniec ofiarował mi egzemplarz Eliadego, traktatu o historii religii w oryginale francuskim. Ten egzemplarz, nad którym pracował w czasie przygotowywania pracy habilitacyjnej. To w roku 1981 była niezwykle cenna książka. Potem już nie miałam sposobności rozmawiania z księdzem profesorem. Po latach, gdy byłam już na emeryturze, chociaż do tej pory dane mi jest wykonywać swoją powinność nauczyciela akademickiego, zatelefonowała pani profesor Zagórska. Tak jakby była jego wysłannikiem, prosząc o napisanie wspomnienia. Na początku wahałam się, bardzo niechętnie się do tego odniosłam. Byłam stara i schorowana i potraktowałam to trochę jako takie jeszcze jedno trudne zobowiązanie. Ale wróciła pamięć tamtych lat. Zaczęłam sobie przypominać całą moją drogę. Potem jeszcze po pewnym czasie, kiedy byłam nieco unieruchomiona, po wylewie do oka, słuchałam, a potem czytałam rozważania o wierze. Jest to cudowna książka, która mówi nam o tym, jak nasza codzienność, nasze grzechy i zaniedbania, takie niewinne z pozoru, oddalają nas od Boga, utrudniają nam kontakt z Bogiem. Książka ta prowadzi nas prostą drogą do intensywnego rozwoju wewnętrznego, takiego rozwoju, który by nam umożliwił jeszcze tu na ziemi zjednoczenie się z Bogiem.
Bliscy księdzu profesorowi mówili mi, że byłoby rzeczą niemożliwą, żeby ksiądz profesor tak mógł nauczać, nie pracując nad swoim własnym rozwojem wewnętrznym. I wtedy przyszło mi do głowy takie porównanie, że antropolog słucha, musi uważnie słuchać ludzi. Natomiast ksiądz profesor uczy nas słuchania Boga, a to jest bardzo trudne. Dzisiejszy świat, zdaje się, zapomniał o symbolice Pisma Świętego i Ewangelii. Ewangelię o narodzinach Dzieciątka Jezus i pasterzach, prostych ludziach, którzy potrafili czytać znaki i dzięki temu poszli za gwiazdą. Współczesny człowiek gotów jest pomylić z baśnią. Zachowałem we wspomnieniach z dzieciństwa, że Ewangelia ta wzbudziła we mnie wielką empatię i współczucie dla świętej rodziny. Ale aby tej empatii nie zgubić, potrzebny jest dalszy krok ku jej pogłębieniu, tak aby pojąć głęboki sens świętych narodzin. I to bardzo trudny krok w katechezie. Świat Indian był stosunkowo niewielki. Jego ścieżki były dobrze im znane. Mieli osobisty stosunek do drzew, do zwierząt, do żywej przyrody. A nawet często to, co my uważamy za martwą przyrodę, dla nich było życie. Góry, kamienie. My odbieramy świat w kawałkach. Mamy dziesiątki tysięcy specjalizacji, teorii wyjaśniających fragmenty. Po odkryciu tak zwanej niebiańskiej cząstki Higgsa, jeden z fizyków powiedział mi na posiedzeniu Polskiej Akademii Umiejętności w Krakowie, że znamy mniej więcej 5% tego, co konieczne, by wyjaśnić wszechświat. Ale mają rację ksiądz profesor świętej pamięci, ksiądz profesor arcybiskup Józef Życiński i profesor Michał Heller, że fenomen życia nie da się sprowadzić do praw fizyki. Momentami gdzieś w głuszy, w ciszy, co nam się bardzo rzadko zdarza. Gdzie głusza, gdzie cisza.
Odbieramy, odczuwamy jedność świata. Intuicyjnie. Nie potrafimy dzisiaj odczytywać symboli, które mogłyby nam pomóc w jego scalaniu, w scalaniu świata. Trudności jednak mnożą się. Człowiek coraz częściej posługuje się myśleniem obrazowym, karmionym bardzo uproszczonymi wizjami świata w niezliczonych, nieraz prostackich serialach filmowych i programach telewizyjnych. Show biznes utrudnia nam w dużej mierze rozumienie złożoności świata, w tym społeczeństwa ludzi. Nie rozpoznajemy symboli naszej cywilizacji. Przyczyn jest wiele, a globalizacja jest tylko jednym z nich. U początku uprzemysłowienia europejskiego, u początku nowożytnej nauki leży świecki mit natury i rozumu, stworzony przez skądinąd fascynującą filozofię oświecenia, a także ideologia równości i własności rewolucji francuskiej. Jesteśmy rozdarci między objawieniem, Pismo Święte i Ewangelię i świecki oświeceniowy mit, mit rozumu i natury. Nie wolno jednak lekceważyć tego mitu. Był w nim protest przeciw ówczesnym błędom Kościoła, a raczej jego hierarchii i głęboko niesprawiedliwej strukturze społecznej i strukturze władzy. A przecież wartości, o których teraz każdy chętnie tak rozprawia, nie istnieją w próżni. Wartości chrześcijańskie osadzone są w Ewangeliach, wartości liberalne w świeckim micie oświeceniowym. Micie natury i rozumu, powtarzam to jeszcze raz. Zwolennicy każdego z nich, każdego z tych źródeł wartości walczą ze sobą. Jesteśmy świadkami tej walki. Przez jakiś czas pokładaliśmy nadzieję w prawach człowieka, z ich godnością osoby ludzkiej. Myśleliśmy, że staną się one wspólnym mianownikiem dla naszej różnorodności kulturowej. Tak się jednak nie dzieje. Francuska filozof Chantal Delsol w eseju o człowieku późnej nowoczesności, wydanym we Francji w 2000, a u nas już w 2003 roku, w świetnym tłumaczeniu pani profesor Małgorzaty Kowalskiej z Białegostoku, Na przełomie już tych wieków wyrażała niepokój, pisząc, że to pojęcie podmiotu zdolnego do niezależności duchowej wyparowuje w mętnym panteizmie. Podmiot tonie w nowych formach podporządkowania. W nowych formach podporządkowania, których wcale nie zauważamy. Niebezpieczeństwo to jest trudne do zauważenia, ale powoli staje się widoczne. Sygnalizują to między innymi filmy artystyczne. I tu przypomina mi się taka książeczka Gertrudy Stein o Picassie. Opisuje sytuację przed pierwszą i po drugiej wojnie światowej. Opisuje malarstwo. I twierdzi, że zmiany, które nastąpiły po pierwszej wojnie światowej, nie były zauważane przez ogół. Natomiast były zauważane przez, odczuwali je artyści, były zauważane przez artystów. Sądzi ona, że artyści obdarzeni są taką szczególną wrażliwością zauważenia czegoś, czego ogół nie jest jeszcze w stanie zauważyć. Ksiądz profesor Dajczer doradza nam powrót do Pisma Świętego, do Ewangelii z ich symbolami. To droga do jedności z Bogiem, ze światem przez duże S. To, co było udziałem Indian kalifornijskich w całkowicie innej kulturze. Ale jak trudno realizować to w tak już podzielonym i wypranym z myślenia symbolicznego społeczeństwie. To już papież Benedykt XVI zwrócił uwagę w czasie swojej podróży do Czech, że ludzie przechodzący mostem Karola nie mają pojęcia, kim są te figury, które są ustawione po obu stronach mostu. A więc jest takie pytanie, czy jest jeszcze jakaś inna droga? Czy może, ale też czy można zawrócić bieg historii, zmienić kierunek rozwoju cywilizacyjnego? Zadaniem badaczy jest wątpić, ale pozostaje nam wiara i nauczanie natchnionych nauczycieli, takich jak ksiądz profesor. Chciałabym na koniec bardzo podziękować słuchaczom, ale także pani profesor Zagórskiej za to, że towarzyszy mi cały czas w dyskusjach na temat różnicy między językiem antropologii a językiem nauczania Kościoła. Język międzydyscyplinarny jest bardzo trudny. Dyskurs międzydyscyplinarny jest bardzo trudny, ale to nie znaczy, że nie można go prowadzić. Dziękuję.